Dziś nagrywam Among, Among Usa. Dobra, zaczynamy. Dołączam tu i powiem, że nagrywam na YouTube. Dobra, napisałam, że nagrywam teraz na YouTube. Dobra. Okej. Odpiszę, że okej, bo ja nie, nie wyjdę. Dobra. Czekam, aż ktoś mi odpisze. Soj, czyli co? Nie wiem, o co chodzi z tym soj. Naprawdę nie wiem. Dobra, czekamy. Czekamy dalej, aż ktoś... Aż ktoś na start. Subujcie go, czyli Reniferka. No to fajnie. Może mnie zasubskrybują. Tylko że nie wiedzą, nie znają mojej nazwy, to ja podam im moją nazwę. Później, jak będzie można pisać. O, dobra. Nie, czekaj, no nie. Gry mi się pobrały i dlatego. Nazwa na moją. No nie, nawet nie zdążyłam. Dobra, już tak mogę wysłać, tak się da, no więc dobra, tam. Dobra, najpierw z kartą misję. O dobra, już. Idę do O dwa, bo powinno być teraz O dwa, ale nie wiem, gdzie jest teraz. A nie, teraz w Navigation jest misja. Okej. Dobra. Tutaj jest też misja. To dobra. O nie. A nie, dobra. Czarny był.
No nie. O, jestem impostorem. Dobra, to yy, tylko tutaj może. Ale dobra, to już koniec tego filmiku. Ale jeszcze nie wiem. Hmm. Nazwa na YouTube Paula Demianiuk, tak napisałam, bo to moja nazwa na YouTube. Dobra, głosuję na pomarańczowy. Nie mam, nie wiem na kogo głosować, więc na niego głosuję. Ale dobra, to już koniec filmiku, więc pa.